W Ośrodku Szkoleń Specjalistycznych Straży Granicznej w Lubaniu odbywają się drugie międzynarodowe zawody kynologiczne organizowane pod patronatem Komendanta Głównego Straży Granicznej. Zawody są realizowane w ramach projektu współfinansowanego ze środków funduszy norweskich. W zawodach bierze udział dwanaście drużyn z czterech krajów. trzydziestu dwóch zawodników rywalizuje w kategorii psów patrolowo-obronnych, specjalnych do wyszukiwania materiałów wybuchowych oraz specjalnych do wyszukiwania narkotyków. Poza klasyfikacją indywidualną prowadzimy również klasyfikację drużynową. Celem zawodów jest przede wszystkim wyłonienie najlepszego przewodnika z psem w każdej z konkurencji, rywalizacja sportowa, współzawodnictwo, wymiana doświadczeń pomiędzy przewodnikami psów służbowych z różnych służb, z różnych krajów.